Ora, ora.
Ej, fajnie to wygląda w ogóle.
Kudasai. Ora, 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 ora,
Wow, ej, yeah, wow, yeah,
A.
ora, ora, ora,
ej, yeah. A, jebał ci pies, Marek wiesz jak jest. Od rapu wolę jazz, na rejonie przypał fest. Nienawidzę osiem sześć, to nie rocznik zero pięć. Szybki klapak w innej lidze, ja to drop, ty I just test. McQueen Cox i złomek też, na wyścigach zgarnia cash.
Any cat jump?
Złoty tłok, nie żadna rtęć, nawet w sali szybsza jest.
E, o, o, o.
W mieście radar robi flash, paparazzi w sumie też. Ale co ty o tym wiesz, dziewięć pięć cię robi jest. osiem sześć to kpina, dziewięć pięć to siła.
Zarąbiste.
Ostry jak przecinak, nie złapie go glina, nie. Żadna glina, nie złapie go glina. Ostry jak przecinak,
Enigma robi coś takiego, co ja też powinienem się nauczyć, yy, że rozdziela, jak, jak nagrywa te parę głosów na jedną ścieżkę, w sensie, że parę głosów naraz, nie? Takie podbitki robię swoich głosów, to daje, że jeden głos jest na lewej słuchawce, a drugi głos jest na prawej słuchawce. I zarąbiście to brzmi. Ja muszę się nauczyć tego robię, robić coś takiego, bo to zarąbiście brzmi.
jak przecinak, nie.
Patrz na zegar, to jest czas, Gulten Koper to jest Mars. Lecisz w kosmos Elon Musk, a korozja to twój brat. Naprzód meta, rura gaz, McQueen jedzie, guma trzask. Na flakucie robi patrz, całe trybuny w chuj wrzask. Cyrograf już spisany, driftem sukę omijamy. Spierdalaj w mig do mamy, jesteś w śrocie rozjebany. Zygzak na jak opętany, tłok na chatę zabieramy.
No i zarąbiście diabeł wjechał.
Z balasami się kumamy, bo zielony znów przegrany.
osiem sześć to kpina, dziewięć pięć to siła. Ostry jak przecinak, nie złapie go glina, nie. Żadna glina, nie złapie go glina. Ostry jak przecinak, jak przecinak, nie. dziewięć pięć to siła, nie złapie go glina. Ostry jak przecinak, nie złapie go glina, nie. Żadna glina, nie złapie go glina. Ostry jak przecinak, yeah. Żadna glina, glina. osiem sześć to kpina, dziewięć pięć to siła.
Eee. Ej.
Ostry jak przecinak, nie złapie go glina, nie.
Ej.
Żadna glina, nie złapie go glina. Ostry jak przecinak, jak przecinak, nie.
Zarąbiste. Dwie uwagi. Dwie uwagi, bo ja zawsze muszę się dopierdzielić, nie ma problemu. Dwie uwagi. Ten efekt tutaj.
Ostry jak przecinak, jego glina, złapie jego glina.
O tutaj ten. Mógłby być wyrazi- bardziej wyrazisty.
Ostry jak przecinak, jak przecinak, nie.
Thorek Maruda.
dziewięć pięć to siła, nie złapie go glina.
Ten efekt tutaj, ten taki zatłumienia, mógłby być bardziej wyraźny.
Ostry dziewięć pięć to siła, nie złapie go glina.
Bo jest taki, jakbyś, jakbyś ch- chcieli zrobić ten efekt, ale nie do końca zrobili.
Jak przecinak, nie. dziewięć pięć to siła, nie złapie go glina. Ostry jak przecinak,
To jest jedna i więcej, y, ja bym dodał więcej wstawek takich w oddali, tak jak pod koniec jest takie, wiecie.
żadna glina, nie złapie go Ostry jak
O, tam jest tam to, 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 co jest w tle, nie?
Ostry jak przecinak.
Więcej bym tego dodał. Ale tak to? Kozak nuta. I czad, no, jedna rzecz, doceńmy. No Nigma sam zrobił beat, nie? Tak by to jest... Yy... No to jest poziom wyżej, nie? To jest poziom wyżej, wyżej, nie? Także, a beat jest kozakiem totalnym. Buja?
dziewięć pięć to siła.
Zarąbiście buja.